Cześć kochani. Słuchajcie, jestem na etapie, gdzie przygotowuję kolej, kolejną aranżację tak naprawdę, bo tych, tych takich pomysłów, jak, jak naprawić lampę w Toyocie Avensis, no to, to, no to, no to mam wiele i wielu klientów wybiera różne opcje. Oczywiście począwszy od tego, że wymieniam wszystkie części na nowe, począwszy od światłowodu po moduły L E D, po unowocześnienia tych lamp, tak żeby już się nie, nie wypalały, tak jak w tym przypadku na przykład jest założony całkowicie inny moduł L E D. Widzicie, że to z zewnątrz wygląda jak oryginał, ale już po uruchomieniu mamy zupełnie inną barwę światła. Fajne powitanie tutaj jest w tym przypadku. No i krok dalej poszliśmy, bo po włączeniu kierunkowskazu, zobaczcie, te białe światło gaśnie, a światło, te L E D, ten światłowód zamienia się w kierunkowskaz i to tak fajnie przepływający, taki tak zwany dynamiczny. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba ten pomysł.